Witajcie kochani. Czytanie tygodniowe dla bliźniaków na okres od 11 do 17 listopada. Sprawdzimy sobie aspekt miłosny, sprawdzimy sobie aspekt finansowy, zawodowy. Na wstępie, zanim zaczniemy, chciałbym bardzo podziękować za Waszą aktywność na moich profilach, na Facebooku, na Instagramie, na TikToku oraz na YouTubie. Bardzo dziękuję za każdy like, za każde udostępnienie i komentarz. Jest to dla mnie nieoceniona pomoc z Waszej strony. Pomalutku zaczynamy. Kochani, zaczynamy od aspektu miłosnego. Pierwsze czytanie będzie czytaniem dla osób, które znajdują się obecnie w jakiejś relacji. W każdym rodzaju relacji. Mam nadzieję, że same pozytywne rzeczy do Was idą w tym tygodniu. Przypominam, bliźnięta od 11 do 17 listopada 2024 roku. Moi drodzy, troszkę się energetycznie zapowiada, że może się pojawić troszeczkę problemów w tym tygodniu i musicie być bardzo, bardzo uważni na osobę z przeszłości, która może się pojawić w Waszym życiu, ponownie namieszać, nanieść dosyć dużo brudów, problemów. Dlatego jeżeli w tym tygodniu dostaniecie jakiś kontakt, czy natkniecie się na jakąś osobę, z którą byliście związani emocjonalnie, uczuciowo w przyszłości, bardzo strzeżcie się, strzeżcie się tego, żeby się nie zbliżyć do takiej osoby, gdyż może to być destrukcyjne dla waszej obecnej relacji. Może być to też mocno przerysowane, bo takie spotkanie, powiedzmy, gdzie wy nie zrobicie nic złego, może się o nim partner dowiedzieć i po prostu może wyjść z tego, z jakiejś sprawy totalnie błahej, może być problem. Dlatego uważajcie na osobę z przeszłości. Poza tym energia w związku jest stosunkowo negatywna na ten tydzień, także starajcie się nie budować sami jakichś niepotrzebnych problemów przez bycie na przykład czepialskim, czepialską o jakieś takie błahe rzeczy. Bądźcie wyrozumiali dla partnera w tym tygodniu. Ok, kochani, sprawdzimy sobie teraz, jaka będzie sytuacja dla osób, które nie są w relacji, które są singlami lub są po zakończonej relacji, są takimi singlami z odzysku.
Oczywiście to nie jest jakiś tytuł urągający, żebyście się nie oburzali. Miłość jest zjawiskiem, które można przeżywać wielokrotnie w życiu i każda jedna relacja może być wspaniała i świetna i nie ma czegoś takiego jak jedna, jedyna miłość. Pamiętajcie o tym, nie blokujcie się taką myślą, bo każdy może się zakochać wielokrotnie w życiu i nie ma tutaj mowy o tym, żeby to było coś lepsze, a coś gorsze. Moi drodzy, sytuacja jest stosunkowo podobna do sytuacji osób, które są w relacji. Nie widać tutaj osoby z przeszłości, natomiast jest odwrócony cesarz, co oznacza, że możecie się natknąć teraz na osobę narcystyczną, władczą, toksyczną osobę, która nie jest was, że tak powiem, godna. Nie jest to osoba godna waszego zainteresowania długofalowo. Nie jest to osoba, z którą będziecie mogli zbudować relację, więc jeżeli jesteście na początku jakiejś relacji, jeszcze nie znacie tej osoby dobrze, to bardzo mocno się jej przyjrzyjcie, czy nie ma ona właśnie znamion takiej osoby. Osoby, która z czasem może pokazać swoje prawdziwe ja i może być dla was obciążeniem, może być dla was problemem i może być po prostu destruktorem waszego życia. Dlatego bądźcie czujni. No niestety myślałem, miałem nadzieję, że to będzie troszeczkę lepsze czytania w sferze miłosnej dla bliźniaków, ale no nie może być zawsze pięknie i wspaniale. To też nie znaczy, kochani, że to musi rezonować z wami wszystkimi. Zawsze miejcie to na uwadze, że to czytania, które robimy te tygodniowe, są czytaniem ogólnym dla znaku zodiaku, więc nie wszystko będzie, kochani, do was pasować jeden do jednego. Nie wszystko musicie do siebie przyjmować, a nawet jeżeli jesteście w takiej sytuacji, gdzie jest gdzieś tam to pole energii mocno negatywne, wy nadal możecie spotkać was może coś wspaniałego w tym okresie i nie zamykajcie się na żadne opcje. To są tylko drogowskazy, dlatego, kochani, pamiętajcie, że w miłości zawsze czujni, zawsze czujni, szczególnie w poszukiwaniu, bo bardzo łatwo jest taką piękną miłość przeoczyć, a ona może być tuż za rogiem, może być z wami bardzo długo, ale wiecie jak jest. Czasami te rzeczy oczywiste bardzo ciężko jest dojrzeć, bardzo ciężko jest zrozumieć. Teraz będzie, kochani, czytanie dla zawodowe, finansowe. Najpierw dla osób, które mają jakiś rodzaj działalności, są w pełni decyzyjni, a następnie będzie czytanie dla osób, które pracują na etacie. Są, że tak powiem, u kogoś. Ok, moi drodzy, zaczynamy.
Okej. Moi drodzy, mamy odwróconą śmierć na początku rozkładu, co może nam jasno wskazywać na początek czegoś nowego. Jakieś nowe otwarcie Was czeka w działalności, czyli czas na jakiś rodzaj transformacji, żebyście mogli pójść do przodu, pomimo tego, że mogliście wcześniej stracić nad czymś panowanie, jakieś sprawy mogły Wam iść nie tak. Teraz czas na nowe otwarcie. Macie tu mocne wsparcie od Księżyca. Księżyc oczywiście jest Waszą tą stroną naturalną, instynktowną i będzie ona Was wspierać w podjęciu nowych działań, w podjęciu być może jakiejś nowej inwestycji, może to będzie jakiś nowy kontrakt, nowy klient. Bądźcie bardzo otwarci na to, bo dużo dobrego może Was czekać. Pomimo tego, że mamy też kartę porażki, która może wskazywać, że ten pierwszy kontakt od tej osoby, osoby nowej czy firmy nowej może być taki no nie do końca Was satysfakcjonujący. Może się wydawać Wam na początku, że to będzie nietrafiony strzał, jednak jeżeli będziecie konsekwentni, to może z tego się coś bardzo ciekawego dla Was urodzić. Dlatego to jest dobry moment dla Was. Dobry moment na to, jeżeli macie jakieś problemy, na rozwiązanie tych problemów. Jeżeli jesteście w sytuacji, gdzie potrzebujecie pilnie jakiegoś rozwoju, jakichś nowych działań, nowych inicjatyw, to to jest Wasz czas. Wasz czas na wzięcie się w garść i zaatakowanie z pełną mocą. Dobrze, kochani, teraz zobaczymy, co czeka bliźnięta pracujące gdzieś na etacie, pracujące u kogoś. Zobaczymy, co tam do Was idzie. Być może jakiś awans, a może zmiana pracy. No zobaczymy, za chwilę się wszystko okaże. Mam nadzieję, że będzie mega pozytywnie i że będzie naprawdę fajna, fajna energia na ten tydzień dla Was. No, chciałbym, żeby zawsze dla Was była fajna energia, ale nie może być fajnie zawsze, bo gdyby nie było momentów kryzysowych, nie bylibyśmy w stanie nigdy docenić tego, co jest dobre, tego, co często do nas przychodzi, tego, czego często bardzo, kochani, nie doceniamy w naszych życiach, a nie doceniamy bardzo wielu rzeczy. Moi drodzy, już sekundka. Czeka Was trudny początek w tygodniu. Mogą się pojawić jakieś presja, ciśnienie, nerwowość w pracy, ale już w drugiej połowie tygodnia macie szansę na taki mocny skok, skok rozwojowy, na pokazanie się, pokazanie Waszej pozycji w pracy, na pokazanie tego, jak jesteście ważni na swoim stanowisku. Będzie jakieś zwycięstwo na koniec tygodnia, także no jeżeli macie jakiś cel do osiągnięcia, jeżeli macie wyznaczony jakiś minimum do osiągnięcia, to powinniście je spokojnie z nadmiarem osiągnąć. No, druga połowa tygodnia będzie bardzo owocna dla Was, dlatego bądźcie otwarci na sukces, bądźcie otwarci na to, że warto się spiąć, warto zawalczyć i warto odnieść, moi kochani, zwycięstwo. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze czytanie. Mam nadzieję, że spotkamy się na kolejnych czytaniach. Dziękuję bardzo, życzę Wam wszystkiego najlepszego i do zobaczenia, kochani. Pa!